Cześć, w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie, jak wygląda lampa warsztatowa marki Green z Allegro za 13,99. Zapraszam do oglądania. Także tak, mamy tutaj tą lampę warsztatową firmy jakiejś Green. Opisane jest to, że to jest 130 W. Oczywiście na aukcji było napisane, że ona ma około 36, że przekłamuje to, co jest napisane na tym chińskim pudełeczku. Zaraz sobie ją otworzymy, zobaczymy, jak ona w środku wygląda. Kosztowała mnie całe 13,99. Także jestem ciekawy, jak to wygląda. Cudów się nie spodziewam. Ok, otwierajmy. O, jest nawet paragon. Kupiłem ich 4 sztuki po 13,99. Cóż to jest, panie? Mocowanie na jakieś haczyki. Podłączenie. No i wam powiem, że to wszystko jest plastikowe. To też. Kurde, to wygląda prawie jak z papieru. No ale za to cenę to nie ma co się dziwić. Jestem w ogóle ciekawy, czy to świeci. O, z tej strony jest jeszcze lepiej. Coś tutaj chyba komuś nie pykło podczas produkcji. Zaraz sobie to rozkręcimy, zobaczymy, co to jest w środku tam. No, jakiś taki nawet w miarę twardy ten plastik. Da się to wyciągnąć? Da się, wszystko się da, pan. O Boże święty. No dobra, tutaj spoko. Dwa paski LEDów. W środku tam jakaś płytka. Dwa kabelki, no i tyle, tak? No ale to w ogóle jest szok. Jakie to jest grube.
To jest, nie wiem, jak jakieś opakowanie, jakieś tanie opakowanie z czegoś, jakieś świetlówki, może nawet nie. Ekologiczne. Ciekawe, czy też da się to złożyć. No nic, zaraz sobie ja to spróbuję zamontować w miejscu docelowym i zobaczymy, jak to będzie świeciło. Także składam to i za chwilę będzie montaż. Słuchajcie, pech, fatum, przeznaczenie. No film z montażu w ogóle się nie nagrał. Już jest wszystko zamontowane, no tak to w tym momencie świeci. Powiem wam, że nawet daje spoko światło. Nie przypuszczałem, że aż tyle będzie. Tak mocno będzie świeciło. Niby 36 W, no może trochę więcej. Zamontowałem 3, jedna mi została, no bo jak zwykle kupiłem więcej w razie W. Montażem zrobiłem połączenie jeszcze takie tutaj na kosteczkę, ale to wszystko jeszcze puszeczką będzie zabudowane, także proszę tam już nie wypisywać. Tam już puszeczka zrobiona, wszystko jest jak należy zrobione. Może to wszystko się nie swajczy, jak jakieś spięcie pójdzie delikatne. A tak, co dalej? No mamy jeszcze taką przecinareczkę jatowską, z tego też będzie filmik, wszystko się robi. Także na warsztat trafiła jeszcze taka wiertareczka kolumnowa firmy Szepach. Oni też zrobi film, to już wszystko pracuje. Wszystko jest przygotowywany materiał do zrobienia stołu spawalniczego i wózka na tą spawarkę marki Toros. Trochę przerwy miałem, no bo wiadomo, praca święta, to wszystko w czasie się przeciąga. Także postaram się jak najszybciej wrzucić film z testów tej przecinareczki i tej wiertareczki. Także rzućmy jeszcze okiem na te super żarówki. Mam nadzieję, że to trochę pochodzi. Jestem w ogóle zadowolony, że w ogóle świeci. Zacznijmy od tego. No, mam nadzieję, że pochodzi jak najdłużej. Także trzymajcie się, cześć.